Siemanko, w dzisiejszym odcinku przejedziemy się rollercoasterem. Jesteśmy na samej górze i zrobimy to bardzo szybko. Ale będzie zabawa crazy. Ręce do góry. Ło! Trzeba zwolnić. Hamujemy, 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 nie wyrobisz na zakręcie. Uważaj. Wariat. To jest pirat drogowy. O, a to co? Młotki. Musimy uważać na młotek. Tam jesteś młotek. Tak, crazy. Ty jesteś młotek. Dobrze, że mleka nie pił przed jazdą. O, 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 o. O, próbujemy. Nie, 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 nie. Tak, nie. <laughs> Panikowaliśmy trochę, ale... O, jesteśmy. Jesteśmy, jesteśmy. Hamuj, hamuj, hamuj. O, dobrze, że udało nam się wyskoczyć. Co tu mamy? Jest tu złoty wózek, ale za dwieście robuxów. To za szaleństwa. A kolorowy? Za dziewięćdziesiąt dziewięć. Mam dziewięćdziesiąt trzy. Ej. Można kupić cewkę prędkości, ale nie. Za pieniądze wszystko chcą nas okradać. Czy możemy coś kupić fajnego? Tutaj może? Niedługo będziemy mogli kupić wózek z piasku. Na pewno będzie się tu super się trzymał. Jak się z tego wychodzi? Może spróbujemy pojechać poczwórnym teraz. <laughs> Crazy na wycieczce. Nie, nie, nie. Pomyliłem, pomyliłem. Przyspieszenie dałem. O, uwaga, uwaga na zakręcie, uwaga na zakręcie, uwaga, uwaga, bo się wykoleimy. Ale tam będzie super. Tam będzie super, ale będziemy... Nie! Crazy się wykoleił! O, mamy checkpoint. Dobrze, myślałem, że będziemy musieli jechać od początku z tym wariatem. To jest wariat drogowy. Chyba pojedynczym nam lepiej idzie. Łatwiej się go prowadzi. Co ty tak przyspieszasz sam? Nie! Wykoleiliśmy się. Crazy popsuł wózek, no weź. O, musimy popełnić honorowe sudoku. A może nie? Eee, tylko ja to widzę? Popsuliśmy grę. Można biegać po tym. Uważaj, Crazy, żebyś nie spadł tych szyn. Przebiegniemy tak się? Do końca? Uwaga, uwaga na zakręcie. No nie, Crazy ma jakieś śliskie stopy. Pocił się ze stresu. Okej, wskakujemy i jedziemy. Nie wykoleimy się. U, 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 u. Wykoleiliśmy się. Znowu. O, o. No, <laughs> Crazy. Jakieś ninja triki ty próbujesz robić. O, będzie akwarium. O, będzie akwarium gdzieś po drodze. Wybuch nasz wózek. O nie, co one takie się przeźroczyste robią? One znikają. Ale długo hamuje. Ma drogę hamowania dłuższą od tira. Tym swoim wózkiem. Uwaga na zakręcie, nie robimy driftów, nie robimy driftów. Ledwo, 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 ledwo. O, tu damy boosta, żeby nam nie zniknęło. Nie znikaj. O, udało się. Ale Crazy... Nie, Ale ma naprawdę tą drogę hamowania. Ja już zaczynam hamować w połowie. On dalej jedzie. O, będziemy mogli kupić piaskowy wózek. Nie wierzę. Tam jest akwarium chyba. Czy to akwarium? Wygląda jak akwarium, nie? Uwaga, ninja. Powolutku. Cierpliwie, już jesteśmy przy sam... Nie. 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 Nie, nie widziałem, że to znika. Powinno być, robić się chociaż trochę przezroczyste. Jedziemy wózkiem z piasku. Mam nadzieję, że mokry chociaż. Żeby się trochę trzymał drogi. Uwaga. Mam nadzieję... O, ale piasek się sypie. Crazy, nie wiem, czy dojedziemy. Rozpadnie nam się ten wózek. O, o, masz tam jakieś grabki? Żeby go tam składać? Łopatkę trzeba Crazy'emu dać. Żeby tam w międzyczasie reperował. Reperuj, reperuj. Uwaga. Nie! Super rakieta! Lecimy na księżyc. Ale łatwo jest wypaść z drogi. A Crazy jeszcze po mleku? Pijesz mleko? Nie jedź. Nie jedź. Nie prowadź. Nie prowadź wózków w Robloxie po mleku, bo możecie zemdlić na rollercoasterze. Nie będziesz żygał? <laughs> To za głupia mina. Uwaga na zakręcie. Nie, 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 nie. Co ty się tak rozpędzasz? Noga z gazu. Szybko, bo znika. Tu poczekamy. Poczekamy, poczekamy, poczekamy. Nie poczekamy, bo Crazy nie... Chciał się zatrzymać, ale się udało. Czemu ty nie chcesz się zatrzymać? Zatrzymuj się. Nie da się zatrzymać? Da się zatrzymać. Ale jak długo? Co to ma znaczyć? Ale buja. <laughs> Uwaga, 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 uwaga. Crazy, włącz jakieś radio. Jakieś rapsy. Pobujamy się autem. Boże się pomału. Jak jeden osiem, coś tam. cztery osiem? Jak cztery osiem coś tam w gazie. <laughs> Szybko, bo tu coś zniknęło no, ostatnio. O, leć, mój piaskowy wózku. Ku przygodzie. No niestety kupiliśmy rzęcha i musimy nim jeździć, bo nie stać nas na nic innego. Jakie to życiowe... Uwaga na tych zakrętach. No, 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 powolutku, powolutku, ale będziemy w kółko jeździli. Ja nie mogę jeździć w kółko, mi się niedobrze od razu robi. Z pierwszej osoby? Może będzie lepiej? O nie, nie jest lepiej. O. Czy to był boost? Dawaj, dawaj, bo ledwo ciągniesz pod tą górkę. O. <laughs> Brakuje nam mocy, Crazy, nie zalałeś do pełna? Benzyna nam się kończy. Ledwo podjeżdżamy pod tą górkę, ale jest hajsik. O, dawaj tym ogniem. Gazu. Ciekawe, czy będzie jakiś wyskok. Będzie się przeskakiwało z jednej na drugą. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. Musi tak być. O, już mnie mdli. Szybciej. Musimy się stąd wydostać, bo tu zaraz będzie potrzebna torebka. Dałem jakieś piaskowe torebki w tym wózku. Na wszelki wypadek. Jakby Crazy jeździł w kółko. Od pięciu minut. O nie. O, jeszcze chwila. Jeszcze chwila, damy radę. Czy ci się nie kręci w głowie? Trzeba mieć głowę, żeby mogło się w niej kręcić. A Crazy ma tam taką pustą, pu- pusty pojemnik taki ma.
O, boost, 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 dawaj gazu. Gazu, crazy gazu. <laughs> Podjedziemy pod tą górę. I znowu w kółko, nie. Dlaczego? I tam dalej w kółko. O, nie mogli jakiejś windy tu zamontować? O, tam coś będzie fajnego. Tam będzie jakieś piekło. O, musimy tam się dostać. Czy to będzie koniec mapy? Ale tu jaki będzie super. Ale będzie super. Chyba tam będą same boosty. Boost, boost, gazu. Dziwne, że tych torów jeszcze nie podpaliłeś. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba cię pchać. Nie możemy się zatrzymać. Crazy'ego będzie trzeba pchać. Nie. Nie! Nie! Crazy! Co ty zrobiłeś? Nie. Nie. Szykujcie torebkę. Szykujcie torebkę. Padliśmy z trasy na samym końcu. To jest po prostu niewiarygodne. Jak można być tak słabym w prowadzeniu wózka? Przecież to tylko przód, tył. Nawet na boki Crazy nie musisz skręcać. A i tak popsułeś. Ciu, ciu. Gonimy Tomka. Dlaczego nie ma wózka z Tomkiem? Fajnie by było, jakby był tunel, byśmy gonili innych graczy. Tak jak w tunelu Tomka. Jego zła, złego brata bliźniaka. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi, to sprawdź na moim kanale wideo pod tytułem Zły brat bliźniak Tomka. Jakoś tak to się nazywało. Jak klikniesz najp- najpopularniejsze, to będzie w najpopularniejszych. Jedziemy, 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 jedziemy. Biegamy. Trochę tak, trochę nie. Tak. Przez ramię. <laughs> Przez ramię. I jedziemy dalej. O, mogliśmy nie jeść tej kolacji. Ciu, ciu. Tu, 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 tu. Może poglądamy sobie coś w międzyczasie. O, z pierwszej osoby jest jeszcze gorzej. Tam jest checkpoint. Już byliśmy tak blisko checkpointa, wystarczyło przejechać na wprost i w dół. Ale Crazy na zwykłym zakręcie musiał się wykoleić. Chyba że jakiś bug tam jest. Kotów nie wpuszczają. Czy ty jesteś wystarczająco wysoki, żeby jeździć na tej kolejce? Nie. <laughs> Crazy nam wysoki urósł. Chyba na wszystko będzie mógł wejść. Więcej speeda. Jedziemy maksymalnie dwadzieścia na godzinę, a to musi być dwieście. Ciekawe, jaka jest maksymalna prędkość. O, będziemy musieli sprawdzić, jaka jest maksymalna prędkość. Okej. Podjeżdżamy pod górkę, pod górkę, pod górkę, pod górkę. Dawaj, dawaj tego ognia, więcej ognia. Hamuj, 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 hamuj. O, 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 o. O, o. Jeszcze my dodamy swojego ognia. czterdzieści pięć na godzinę, czterdzieści siedem, czterdzieści sześć. Zaraz stracimy cały piasek. czterdzieści sześć na godzinę jest najszybciej, ale w dół może będzie jeszcze szybciej. Osiągniemy dwieście na godzinę? O co tam jest? A, to jest start. O, dwieście na godzinę było. Eee, mieliśmy mały wypadek. O, o.
<laughs> Crazy się buja jak na, na kołysce. Nie! Wybuchliśmy! O nie! Tego się nie spodziewałem. Zapomniałem, że to wybucha. Tsunami można kupić? Za czterysta robuxów. Nie, za trzysta robuxów. E, o, myślałem, że jakiś czerwony ekran, coś popsuliśmy. A zajrzeliśmy tam z tyłu po prostu. Co to? A, tutaj się respawnimy. Dobra, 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 dobra. Dawać mnie ten wózek. Jedziemy, Crazy. No ale jak chcesz prowadzić z tyłu? No, z przodu. Co my tu mamy? Jest hajsik tam. Nie, nie, nie. O. Pomyliłem guziki. <laughs> Okej, to nie był za dobry start. Ale zaraz się poprawimy. Dawaj tego piasku, będzie nam po oczach sypało. Ale jakoś damy radę. Tam jest jakiś... O, będzie jakoś bujało? O co tam chodzi? Chyba coś deweloperom nie wyszło. O, o. Auto nas goni. Czy mamy uciekać przed nim? Policja nas goni. Ijo, ijo. Bagiety jadą, Crazy. Nie daj się złapać. Syp im tam piaskiem. Syp im piaskiem po oczach. To jest samochód akwarium chyba. Coś tam widziałem. Goni nas policjant ryba. Ośmiornica. Ale ośmiornica by dobrze łapała złoczyńców. Tymi mackami. Ośmioma? Ośmioma chyba, nie? Uwaga, bo przypalisz ogon, ale syp tam piaskiem. Wybuchło. Czy to był gracz? Nie. To była chyba policja. To była wózkowa policja. O, co tam jest? Teleportacja jakaś? Oj, chyba tutaj musimy przyspieszyć. To jest crazy. Tu chyba trzeba jechać na maksa. O, są niewidzialne po prostu. Bo jesteśmy w chmurach i je przykryły. Oj, za bardzo się trochę rozpędziłem jak na ten zakręt. Myślałem, że będzie trzeba przeskoczyć. Jest checkpoint. Nie popsuj, nie popsuj, nie popsuj, nie popsuj, nie popsuj, nie popsuj. O tak. Nasz wózek. Gonimy nasz wózek. Zdążymy do niego dobiec, zanim wybuchnie? Szybko. Gonimy. Crazy. Nie, wybuchł nam wózek. O, zdążyliśmy wsiąść, ale zniknął. Dlaczego mi to zrobiliście? To jest szok i niedożywianie. Jak tak można traktować swoich stałych bywalców? Już nigdy więcej tu nie przyjedziemy. O, będzie ciemno. Jest już ciemno. Dawaj boosta jakiegoś, Crazy. pięćdziesiąt na godzinę. Uwaga, zakręt. Uwaga, zakręt. Uwaga, zakręt. Myślałem, że to kolana Crazy'ego, a to reflektory. Teraz pod górkę. Ale dziwnie. Co tak rzuca? Crazy, jak prowadzisz? Ziemniaków nie wieziesz. O, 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 o. O. Powolutku. Jakiś... Na szczęście nie jest to labirynt. Szybciej. Oj, oj, oj. Ała, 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 ała. <laughs> Próg zwalniający to był. Hajsik. Zwolnić? Nigdy. Nie. Nie. Czas na mały spacerek. Mam nadzieję, że nikt nie będzie jechał. By nas nie przejechał. A jak inni gracze grają? Można na nich wskakiwać do wózka. Hmm. Czy gra ktoś jeszcze? Chyba nie. O tej godzinie raczej nikt nie gra. <laughs> A my siedzimy późno. Uwaga, Crazy, nie biegnij za szybko, bo znowu jest próg zwalniający. O, dobrze, że się wywróciłeś. Tam znowu jest próg zwalniający. Musisz uważać i żebyś na zakręcie nie wyleciał. Daleko jeszcze? Mam nadzieję, że tam damy radę przejść dalej, a nie <laughs> będzie jakaś jeszcze pół mapy. Tup, tup, tup. Biegniemy sobie labiryntem. Jest fajnie. Szkoda, że nikt nie podjedzie po nas. Dawajcie jakiś wózek, taksi. Bądź po taksi. Crazy. Można kupić sobie sklep. <laughs> Zniszczyć wszystkie inne wózki. Zabić wszystkich. I przeskoczyć planszę. A jak y, będziecie grali w tą grę, kliknijcie codes po lewej stronie. Codes. <laughs> To jak wpiszecie trzy tysiące pięćset likes, likes, to dostaniecie trzysta hajsu po tego. Warto, warto. Mamy już czterysta pięćdziesiąt. Okej, jeżeli po tym zakręcie nie będzie <laughs> widać końca, to chyba musimy zrobić sudoku honorowe, jak w Japonii. Zaraz się okaże. To nie wygląda na koniec. Ale może, może będzie widać światełko tu. Jest, widać światełko w tunelu. Biegniemy, Crazy, jesteśmy coraz bliżej. Ku wolności wydostaliśmy się z tego przeklętego labiryntu. Nie obracaj się tak, bo zaraz zaczniemy biec w złą stronę i będą myśleli, że mam, będą myśleli, że jesteśmy jakimiś dzbanami. Jest hajsik. Przynajmniej sobie hajsik po drodze zbierzemy. Nie jest to zmarnowany spacer. Jak idziesz i znajdziesz złotą monetę. Spacer. Moneta. Ale daleko jest to światełko. O nie, ja tam widzę, że tory idą dalej. To będzie nowy challenge. Przejdź tą planszę na piechotę. Bo przejdź tą planszę na łapkach. Tak, widzę światło dzienne. Uda się, tam jest jakiś stadion? O nie. Opanuj się, zobacz jak blisko jest do checkpointu. Biegnij prosto. Po... Prosto biegnij, mówiłem. Trzeba uważać, bo on tu spada gdzieś. Jak spadniesz i między nogami się uderzysz? Uwaga, ale emocje. Ale emocje. Uwaga. Tak jest, udało się. Wbiegliśmy, przebiegliśmy całą planszę. Ale to było straszne. Pewnie szybciej by nam poszło, gdybyśmy po prostu ufnęli. Ale to nie dla nas. My musimy oszukać chociaż raz. Nie, wybuch nam znowu. Jak ten piasek wybucha? Co się dzieje? To jakieś łamie prawa fizyki. A teraz będzie do góry nogami. Nie powinno się tędy jeździć w czteroosobowych wózkach. O, co, co się stało? Co? Co to było? To było coś dziwnego.
Tak, to było coś dziwnego. Tu jest początek. A widzicie, ile tam jest hajsu? Można tam jeździć w kółko. Jak tam się dostać? Jak tam się dostać? <laughs> No dawaj, dawaj ten pier... dawaj tą pierdziawką. Zobacz, jak nadymiłeś. Sprzęgło przepaliłeś. Crazy. O, znowu będzie do góry nogami. Może z pierwszej osoby teraz. Może nie? Może tak? Zobaczymy. Tak? Będzie to do góry nogami? O, to jest jakieś dziwne. Co, co się stało? Widzieliście? Patrzyłem, ale nie widziałem. Matrix się zadział w oczach. Wzięliśmy nie tą tabletkę, co trzeba. Uwaga, Crazy. Uwaga. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nie spadnij gdzieś znowu tu na zakręcie. Zupełnie niepotrzebnie. Bo musimy zobaczyć, co jest na końcu planszy, bo tam widzę jakieś piekło. Jakieś znaki demona. Jeżeli widzisz znaki demona, to wiedz, że coś się dzieje. Uwaga. Nata- <laughs> Crazy Natanek to jest. Zostaliśmy księdzem. To jest dziwne. To jest dziwne. A ja z pierwszej osoby? Znowu? No. O, a bo jesteśmy do góry. Już nie wiem, jak, gdzie jest góra, gdzie jest dół. O, o. Wow. Ale nie. Nie, mamy chorobę lokomocyjną. Crazy, ogon ci z dołu wystaje. Schowaj go. Na zakręcie, na zakręcie zwalniaj. Zwolnij, zwolnij, zwolnij. Co cię tak ciągnie do prędkości? Mówię wam, że to jest kod drogowy. O, przed nami najlepsza część tej gry. Przed nami najfajniejszy poziom tej gry. Tam są lochy z lawy? Lochy z lawą? Lochy z pomidorówką tam są. Stołówka tam jest. Idziemy na stołówkę. Jedziemy, Crazy. Tu mamy znak ze śmietaną? Bez śmietany. Nie, nie, nie. Dlaczego ja klikam cały czas na start? Nie, jeszcze spadłem na takim krótkim odcinku. No. Dobra, Crazy, to moja wina. O, myślałem, że coś się popsuło. A ja tak oddaliłem myszką. No nie, nie jestem przyzwyczajony do grania na myszce, ale niestety tak średnio trochę obsługiwało kontroler. Patrzymy z pierwszej osoby. Wow, wow, wow. Kamienie. To już nie jest pomidorówka. To jest roztopiony ser. Niam, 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 niam. Tu przygotowują te demoniczne pizze z tych wszystkich pizzerii oby. Oby, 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 oby. Uwaga, na tych zakrętach nie chcemy wpaść do lawy, się przypalić. A myślicie, że jak wózek wpadnie z piasku do lawy, to zamieni się w szklany wózek? Ewolucja Pokémon będzie?
Czy możemy tu po prostu jechać na wprost? Raczej w sensie nic nie robić? Bo możemy. O, to możemy sobie porozmawiać. Co tam u was? <laughs> Jak tam? Mija tydzień? Już zaraz weekend. Nie trzeba iść do szkoły, nie trzeba wstawać do pracy. Żartuję, ja muszę <laughs> wstawać do pracy. Uwaga na tym zakręcie, uwaga, uwaga. Bo tu już, tu już, tu... O! To jest lufa? Jak na pirackim statku? Strzelają kulami? Ogniem? Zieją? Lawą plują? Nalewają pomidorówki przez to? Tam... O, myślałem, że tam jest laser. Widzicie? Wygląda jak laser. Po prostu tak się świeci lawa. Niech będzie, że to lawa. A i tak nie wierzę. U, u, lawa tak nie świeci. Tylko serek tak świeci. Roztopiony. Tu znowu jest lufa. To chyba jest lufa. I wyrzutni. Tu jakieś wspomaganie na zakręcie. Ciekawe, jaki jest rekord prędkości w pokonaniu tego oby. Oby? To się liczy jako oby. Chyba tak. I jeżdżone trochę. Ale tu musi być piratów drogowych w trakcie dnia. Dobrze, że jedziemy w nocy. Policji tyle nie stoi. Bo jakby Crazy'ego wzięli na mlekomat, to by ze trzy szklanki wykazało. O, o myślałem, że to wyskocznia, dlatego przyspieszyłem, ale jakoś się udało. <laughs> Nie wiem, nie wiem dlaczego mi się wydawało, że to wyskocznia. Drugi poziom podziemia lawy, lochów lawy, dungeona lawy. Nie wiem, jak przetłumaczyć dungeona, żeby dobrze brzmiało. Uuu, ale prędkość. Uwaga, bo ten, o, na tym zakręcie moglibyśmy się tam wywrócić, wiesz? Muszę uważać. O, o, na takich zakrętach można się przewrócić łatwo, bo już widać końcówkę. Crazy, aż się zadymiło. Przed nami akwarium. Nie wiem, czy jazda do akwarium piaskowym wózkiem będzie dobrym pomysłem? Tak nam zmoknie i się rozpadnie. <laughs> Tyle fajnych wózków, a my jeździmy piaskowym. O! Błazenek? Podróba błazenka? Błazenek, gdy zamówisz go z AliExpress. Błazenek to ta gra, to ta ryba z Gdzie jest Nemo. O, ośmiornic. Bo nie wiadomo, czy to kobieta, czy ośmiornica. <laughs> Czy to kobieta, czy mężczyzna.
To nie wiadomo, czy samiec, czy samica. Crazy ogarnij się. Raczej znaczy ja się ogarnij. Ale fajny zamek z piasku. A my mamy wózek z piasku. To jest dwadzieścia leveli wyżej niż zamek z piasku. Tam jest ośmiornic, a tu jest ośmiornica. I tu jest transpłciowa ośmiornica. Identyfikująca się jako ośmiornic. Tak jest. O, tutaj nad nami też pływają ośmiornice. Czy ty właśnie założyłeś, jakiej jest płci? Ta istota ośmio... ośmio... maczasta? Mackasta? Ośmiomackasta? Ale kasta. Waldemar Kasta, Waldemar Kasta. <laughs> O, ha, ha. O, a to aż zabolało. O, Daisy, uspokój się, bo jeszcze uderzysz w jakąś szybę i ośmiornica cię zje. Albo ośmiornic. Albo się wykoleisz. Jak ty to zrobiłeś? Znowu. Okej, zwiedzamy. Można wskoczyć do nich? Pływać? O, już myślałem, że można. Ale pokonaliśmy tylko pierwszą barierę. Okej, to zwiedzamy akwarium na piechotę. Widzieliście? Na takim malutkim zakręcie się wykoleił. Nie wiem, czy za wolno jechaliśmy, czy za szybko, czy to? Co się stało? Co się stało się? Ten rap to pokłosie. Nie mam pojęcia, jak to dalej leciało i co to w ogóle, skąd to, skąd to jest? O! Ta ryba pilnuje skarbu. To jest błazenek. Nemo! Znaleźliśmy Nemo. Ale zdziwiony. O kurde! Kot w stroju ninja. <laughs> Tak, ten kot. O, tutaj mamy znowu błazenka. I ośmiornic. Błazenek, ośmiornica, błazenek, ośmiornica. Czy macie tu coś jeszcze? Jakiegoś rekina? Albo niszczukę krokodylą? Albo okonia? Szczupaka? Może karpia? O nie. Moje nemezis. To jest moje nemezis. Prawie spadliśmy już przy samym końcu. Crazy. Czy to jest koniec? O, można się odrodzić. Zresetuje nam nasze staty. Poziomy, ale nie, nie nasze upgrade'y na wózek. Czy tu można robić upgrade'y na wózek? Wiedziałem, żeby ten tutorial na początku obejrzeć. Nie, nie, nawet nie żartujcie sobie. Podwójna prędkość chodzenia. To coś dla nas. Wszystko za robuxy. O, można mieć wyrzutnię rakiet. Crazy, źle skręciłeś gdzieś? Żartuję, to nie da się skręcać. No tak, tu podjeżdżamy wózkiem. Idziemy sobie tu. Nie chcę nic kupić od was, ej! Weźcie się odczepcie. Dlaczego to nie chce mi zniknąć przed twarzy? Reset też nie działa. No dlaczego? Ogromne dzięki, że oglądałeś ten odcinek. Niestety nie mogę ci pokazać tej super twarzy. Aha. Ale jestem dzbanem.
A jestem dzbanem. Ośmiornicę na przejażdżkę bierzemy? Ogromne dzięki, że oglądałeś dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że nie zrobiło ci się niedobrze na tej kółku, bo musieliśmy je przejechać dwa razy przez Crazy'ego. Mam też nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku jutro. Siemanko, cześć, do jutra. Hejo. I hołd generałowi. Niech jego dusza spoczywa w spokoju.